Najwyższy człowiek w historii świata. Na świecie istnieją rekordy, które zachwycają, takie, które inspirują. Ale są też rekordy, które budzą ciszę. Ten należy do nich. Robert Wadlow był najwyższym człowiekiem, jaki kiedykolwiek żył. Jego wzrost wynosił 272 centymetry. To więcej niż wysokość większości drzwi. Więcej niż długość standardowego łóżka. Więcej niż granice, które ludzkie ciało potrafi bezpiecznie znieść. Robert nie urodził się olbrzymem. Na początku był zwykłym dzieckiem. Jednak bardzo szybko jego ciało zaczęło rosnąć szybciej niż innych. W wieku 8 lat mierzył już niemal 2 metry. Gdy miał 13 lat, był wyższy niż większość dorosłych mężczyzn. Nie przestawał rosnąć nigdy. Ani w wieku dorastania, ani jako dorosły. Przyczyną była choroba przysadki mózgowej. Organ, który produkuje hormon wzrostu, pracował bez żadnej kontroli. Każdy dzień oznaczał kolejny centymetr. Każdy miesiąc coraz większe obciążenie dla ciała. Robert potrzebował specjalnie robionych butów. Ich rozmiar wynosił 75. Jego dłonie były większe niż głowa dziecka. Ubrania szyto dla niego na zamówienie. Łóżka przedłużano. Krzesła wzmacniano. Zwykłe czynności stawały się wyzwaniem. Przejście przez drzwi, wejście do samochodu, spacer po ulicy. Ludzie patrzyli z podziwem, z ciekawością, czasem z lękiem, ale za rekordem kryła się cena. Ciało Roberta było zbyt ciężkie dla własnych nóg. Musiał poruszać się o lasce. Każdy krok wymagał wysiłku, każdy uraz był groźny. W wieku 22 lat doszło do zakażenia. Z pozoru niewielki problem okazał się śmiertelny. Organizm nie wytrzymał. Robert Wadlow zmarł bardzo młodo. Zostawił po sobie rekord, którego nikt nigdy nie pobije. Dziś medycyna potrafi wcześnie wykrywać takie schorzenia. Leczenie zatrzymuje nadmierny wzrost. Chroni życie. Dlatego ten rekord Guinnessa jest wyjątkowy. Nie dlatego, że jest najwyższy, ale dlatego, że należy do innej epoki. To opowieść o granicach ludzkiego ciała, o cenie wyjątkowości i o tym, że nie każdy rekord jest marzeniem.